A gośćmi wiadomości są doktor Ewa Czaczkowska oraz Marcin Przeciszewski. Nasza rozmowa już na antenie T V P Info tuż po orędziu kardynała Kazimierza Nycza, który właśnie w tym momencie.
Szanowni Państwo, witam wszystkich najserdeczniej, wszystkim szczęść Boże. Nadszedł długo oczekiwany i przygotowywany i myślę, że niezwykle ważny dzień beatyfikacji sług Bożych kardynała Stefana Wyszyńskiego i Matki Róży Czackiej. Jutro w tym miejscu, w którym stoimy, w Świątyni Bożej Opatrzności, wysłannik papieża dokona wyniesienia na ołtarze tych dwóch nowych kandydatów. W akcie beatyfikacji, która jest aktem Kościoła, który będzie aktem ze względu na okoliczności czasu, godnym, jak ufam, skromnym, pobożnym i będzie znakiem naszych czasów, otrzymamy dwóch nowych orędowników i dwa nowe przykłady do naśladowania w Kościele. Kardynał Stefan Wyszyński. Wiemy o nim sporo. Trzeba, żebyśmy wiedzieli jeszcze więcej. Człowiek, który bronił wiary, bronił Kościoła, bronił ojczyzny Polski całym swoim życiem przedwojennym, a zwłaszcza w okresie powojennym trudnych czasów komunistycznych. Dzięki niemu ocalała wiara, ocalał Kościół. Pewnie dzięki niemu i jego działalności możliwy był później rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty i to wszystko, co nastąpiło potem. Nie byłoby pewnie papieża Polaka, gdyby nie jego wiara, jego nadzieja i jego niezłomna odwaga, a to są słowa, które wypowiedział sam święty Jan Paweł drugi. Matka Róża Czacka, dziewczyna, która w młodym wieku dwudziestu lat utraciła wzrok. Normalnie ludzie przeżywają załamanie, wycofanie. Ona się nie załamała. Prowadzona przez różnych dobrych ludzi, potrafiła poświęcić się ludziom niewidomym, przygotowywać ich do życia przez wykształcenie, zakładając wielkie, ważne dzieło lasek, które do dzisiaj istnieje, w którym służyła ludziom potrzebującym, zwłaszcza niewidomym, służyła człowiekowi, który potrzebował jej pomocy. Oboje służyli człowiekowi, zwłaszcza człowiekowi potrzebującemu, i oboje patrzyli na sprawy i rodziny, i Kościoła, i państwa, i Polski przez pryzmat człowieka i jego potrzeb, jego gorliwości. Dlatego w przeddzień tej beatyfikacji, z tego miejsca, w którym się jutro zgromadzimy, już dzisiaj zapraszam wszystkich Państwa do udziału w tej podwójnej uroczystości. Wiemy, że z racji skromności tej beatyfikacji nie wszyscy będą mogli uczestniczyć bezpośrednio. Już teraz dziękuję mediom, telewizji, radiu, internetowi za to, że będą transmitować tę uroczystość i to święte wydarzenie i będzie ono dostępne pośrednio dzięki mediom. Dlatego wszystkich mogę dzisiaj serdecznie zaprosić i razem prośmy Boga, żeby ci nowi błogosławieni, których nam da Kościół, byli błogosławionymi na miarę potrzeb naszych czasów. Szczęść Boże.
To było orędzie kardynała Kazimierza Nycza, a my wracamy do naszej rozmowy. W zasadzie ją rozpoczynamy, to, to rozpocznijmy od przedstawienia raz jeszcze naszych gości. Doktor Ewa Czaczkowska, historyk, publicystka, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego oraz Marcin Przeciszewski, także historyk, także dziennikarz, prezes Katolickiej Agencji Informacyjnej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jutro beatyfikacja kardynała Stefana Wyszyńskiego i matki Elżbiety Czackiej podniosła i niezwykle ważna uroczystość. I to z wielu względów, z punktu widzenia religijnego, historii naszego kraju. Jakie będzie przesłanie, jakie powinno być przesłanie dla nas wszystkich właśnie jutro?
Dla mnie przede wszystkim jest to znak po pierwsze tego, że rzeczywiście świętość można osiągnąć w każdych warunkach, nawet najtrudniejszych, i będąc nawet tak słabą osobą, jakby się wydawało fizycznie, była Matka Róża Czacka niewidoma. To po pierwsze. A po drugie, że są w Kościele, można powiedzieć w społeczeństwie, bardzo różne, uzupełniające się i potrzebne bardzo charyzmaty. Z jednej strony ktoś taki jak wielki prymas Wyszyński, czyli przewodnik duchowy, ten, który wyznaczał programy, który prowadził, który realizował, który był w, o krok dalej zawsze, wcześniej niż reszta i, i wiedział jak, prowadził po prostu przez tę noc komunizmu nie tylko Kościół, ale i Polskę. Czyli po pierwsze taki charyzmat przywództwa, a z drugiej strony Matka Czacka, powiedzielibyśmy skromna zakonnica, która miała właśnie ten dar niezwykłe siły duchowej opiekowania się ludźmi, dziś byśmy powiedzieli z marginesu, ale z marginesu społecznego, tak, w sensie słabości, czyli opieki nad ludźmi słabymi, potrzebującymi, cierpiącymi. To są te dla mnie najważniejsze przesłania.
Marcin Przeciszewski?
No, ja myślę, że tutaj no, przede wszystkim beatyfikacja jest po to, żeby pokazać wzorce świętości na dziś. I okazuje się, że te wzorce świętości i kardynała Wyszyńskiego, i Matki Róży Czackiej są bardzo aktualne. To oboje byli ludzie totalnego powierzenia siebie, oddania Bogu swojego życia. Natomiast w płaszczyźnie społecznej no, zyskujemy tutaj Jeżeli chodzi o Wyszyńskiego, wielkiego patrona jedności. Przecież on w bardzo trudnych czasach budował jedność Kościoła i jedną narodową, jedność narodową. Myślę, że tej jedności bardzo dziś potrzebujemy i to jest taki apel o jedność, powiedziałbym. Druga sprawa, Wyszyński, kardynał Wyszyński cały czas podkreślał znaczenie dobra wspólnego. Nie dobra partyjnego, nie dobra kościelnego, tylko dobra wspólnego. I tego też Polsce dzisiaj bardzo brakuje. I wreszcie szacunek dla człowieka, dla każdego człowieka, no postawa miłości także wobec wrogów i nieprzyjaciół. A z kolei Matka Czacka, ja dodam tylko do tego, co...
Modlił się za swoich wrogów i za nieprzyjaciół.
Tak, modlił się za wrogów, za Bieruta nawet, kiedy on umarł i tak dalej, więc to była taka, no mówi się, że miłość do nieprzyjaciół może cechować tylko człowieka bardzo głęboko związanego wewnętrznie z Bogiem. I Wyszyński był takim człowiekiem niezwykle głęboko związanym z Bogiem i obyśmy sprostali tego, temu wyzwaniu. To jest zadanie. Beatyfikacja nie jest końcem tylko procesu beatyfikacyjnego, jest końcem, ale jest początkiem naszej drogi śladami tych świętych. I druga sprawa, no druga wielka postać, Matka Czacka, pokazuje nam, że w gruncie rzeczy ci ludzie najsłabsi, cierpiący, najubożsi, właśnie niewidomi wtedy, są jakimś szczególnym znakiem Bożej miłości, że Kościół, my wszyscy powinniśmy wokół nich się koncentrować, a co więcej, ona przecież mówiła, pomagajmy nie tylko ludziom niewidomym fizycznie, ale może w równej mierze, a nawet może przede wszystkim niewidomym duchowo. Dziś tych niewidomych duchowo jest coraz więcej. I my jako chrześcijanie chcący podążać śladami Matki Czackiej musimy wyjść ku tym wszystkim niewidomym, przede wszystkim duchowo, i otoczyć ich troską, miłością. No i wreszcie wielkie dzieło Lasek polega na tym, że to był ośrodek dialogu. Jakże dziś Polska, Kościół w Polsce potrzebuje dialogu. Mamy wspaniały wzorzec. Idźmy tą drogą.
Szanowni Państwo, bardzo ciekawi mnie to, które słowa prymasa tysiąclecia utkwiły w Państwu w pamięci najbardziej i dlaczego właśnie te.
O, tych słów jest bardzo dużo, cytatów, myśli rzeczywiście prymasa można cytować. Najważniejsze może dla mnie to jest zdanie takie: nie ma takiej krzywdy, której nie można by przebaczyć. Tu idąc właśnie też śladem, co powiedział redaktor Przeciszewski. Rzeczywiście prymas dla mnie osobiście był heroiczny, gdy chodzi o przebaczenie. Przez całe życie rzeczywiście miał komu i za co przebaczać i tego przebaczenia uczył innych, uczył chociażby w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku przed rozpoczęciem milenium Chrztu Polski mówił właśnie o tym, że byłby złym pasterzem, gdyby wymagał tego od innych, a sam nie przebaczał. Czyli rzeczywiście przebaczenie, mm, trzeba Bogu nie tylko wierzyć, ale zawierzyć. On też swoim życiem pokazywał i mówił o tym, że pasterz właśnie musi być nie tylko wierzący, ale zawierzyć całe swoje życie. On właśnie Bogu zawierzył i, i całe jego życie to zewnętrzne wynikało właśnie z tego życia wewnętrznego. Ta integralność wnętrza i zewnętrznej aktywności, ta spójność jego osoby między innymi właśnie jest teraz powodem właśnie wyniesienia na ołtarze. Może te dwa cytaty główne.
I redaktor Przeciszewski.
A dla mnie takim robiącym największe wrażenie cytatem jest, są trzy słowa. Czas to miłość. Miłość. To jest niesamowite przesłanie i obyśmy wzięli to do naszych serc i realizowali zarówno w życiu indywidualnym, jak i społecznym, państwowym, politycznym i tak dalej, bo naprawdę ten czas ucieka bardzo szybko, a jeśli się zapomni o miłości, to można przeżyć całe życie bez miłości, gdzie, gdzieś przejść obok, no i wtedy pod znakiem zapytania staje nasze zbawienie, więc to jest pewne ostrzeżenie też. I powiedzmy sobie, że prymas Wyszyński był autorem no, niesamowitej rangi programów duszpasterskich. Weźmy Jasnogórskie Śluby Narodu z pięćdziesiątego szóstego roku, później Wielką Nowennę, tą dziewięcioletnią modlitwę i peregrynację obrazu Matki Bożej przygotowującej do milenium Chrztu Polski. Nigdy w historii Kościoła w Polsce tak szeroko zakrojonych programów nie było. I jego dziełem tych programów nie tylko było wygranie z komunizmem, no to się stało tak niejako przy okazji, ale wielka odnowa religijności Polaków. To jest jego największa e, zasługa, a później, po zakończeniu sześćdziesiątego szóstego roku, w rok później ogłasza program A B C społecznej krucjaty miłości. I w dziesięciu przykazaniach pokazuje, czym jest miłość realizowana w życiu społecznym. I myślę, zachęcam Państwa, to można w internecie znaleźć, te A B C społecznej krucjaty miłości to jest program niezwykle aktualny na dziś dla Polski tu i teraz.
I pełne zawierzenie Matce Boskiej.
No i pełne zawierzenie Bog, Bog, Panu Bogu poprzez Matkę Boską. To jest no, ten w więzieniu, można powiedzieć, spotyka się prymas z, z pismami mistyka francuskiego Louis-Marie Grignion de Montfort i dokonuje zawierzenia totalnego Matce Bożej, tego właśnie aktu niewolnictwa, czyli pełnego oddania się. I później to osobiste, bardzo głębokie, mistyczne doświadczenie, można powiedzieć, to był też mistyk, nie tylko mąż stanu, ale bardzo głęboki mistyk, przenosi na śluby jasnogórskie narodu w pięćdziesiątym szóstym roku i podobnie całą Polskę zawierza Maryi i Panu Bogu.
Do tego oczywiście niezwykle piękny, bogaty życiorys. Można by długo o tym mówić, no dość powiedzieć, że pani dwie książki przecież napisała o prymasie tysiąclecia, Powstanie Warszawskie, kapelan Armii Krajowej właśnie w tym czasie, represjonowany przez władze komunistyczne, władze Polski Ludowej. To bardzo wiele ciekawych, interesujących wątków, no, z których powinniśmy wszyscy wyciągać wnioski i z nich korzystać.
Korzystać. Oczywiście osobowość, życiorys, życie niezwykle bogate. I tak jak pan powiedział, zanim został przecież w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku prymasem Polski, przeżył już kilkadziesiąt lat życia, przeżył To wszystko, czym żył naród, tak, od tysiąc dziewięćset pierwszego roku. On miał naprawdę doświadczenia takie, jakie miał naród, czyli myślę o pierwszej i drugiej wojnie światowej, myślę o okresie zaborów, myślę o okresie oczywiście międzywojennym, wszystkich problemach społecznych, które wtedy dotykały społeczeństwo, związane chociażby z wielkim kryzysem. Więc kiedy objął w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku prymasostwo, był to człowiek, który naprawdę doskonale po pierwsze znał realia życia, znał historię, znał przeszłość, znał dzieje narodu, a jednocześnie był świetnym znawcą katolickiej nauki społecznej. I właśnie w niej, w katolickiej nauce społecznej, szukał rozwiązania problemów, które stawały przed Polakami. Myślę o okresie międzywojennym, ale również po wojnie. Między innymi z tego właśnie powodu, że był znawcą i katolickiej nauki społecznej, ustrojów społecznych, politycznych. Kardynał Hlond wskazał właśnie na niego, bo wiedział, że to jest ten, który po pierwsze będzie umiał po wojnie już rozmawiać właśnie z przedstawicielami nowej komunistycznej władzy, a po drugie, po drugie właśnie, że ma znajomość tak zwanej sprawy robotniczej. I rzeczywiście prymas to pokazał. Warto też może jeszcze powiedzieć, bo dla mnie jest to niezwykle ujmujące, mianowicie to, że prymas Wyszyński nie chciał pełnić tak naprawdę ani funkcji biskupa, ani prymasa Polski. I być może to, że podchodził z taką wielką pokorą, a ta pokora jest udokumentowana właśnie chociażby w liście, który pisał do Piusa dwunastego i w innych jego tekstach Pro Memoria, z wielką pokorą i z wielką odpowiedzialnością. Być może właśnie to wpłynęło na to, że w tak wspaniały i dla nas dzisiaj owocny sposób spełnił tę swoją misję, czyli właśnie funkcję prymasa Polski. Tutaj właśnie pan redaktor powiedział o tych najważniejszym programie, czyli właśnie tym programie milenijnym, o którego owocem na, tak naprawdę, czy może który był fundamentem naszego rewolucji ducha tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, o czym mówił kardynał Nycz również w orędziu. Myślę, że to jest to jedna z najważniejszych rzeczy, których zawdzięczamy prymasowi Wyszyńskiemu i których powinniśmy właśnie pamiętać w takim dniu, jak jutrzejsza beatyfikacja. Że to jest oczywiście człowiek święty i dlatego jest, świętujemy jutro ten dzień, ale jest to wydarzenie o wiele większe niż tylko wydarzenie religijne, ale również i narodowe, i społeczne, właśnie z racji tego, co zawdzięczamy prymasowi Wyszyńskiego, poczynając właśnie od, od, tych, od tej wolności czy początków, tysiąc, myślę o wydarzeniach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, te, które doprowadziły po latach, ale również myślę i o przede wszystkim ocaleniu wiary i ocaleniu Kościoła. To jest ten owoc prymasostwa Wyszyńskiego.
Podniosły i bardzo ważny dzień. Już jutro, proszę Państwa. Doktor Ewa Czaczkowska, Marcin Przeciszewski, bardzo dziękuję Państwu za wizytę w naszym studiu i za bardzo ciekawą rozmowę, jak sądzę, również dla Państwa, czyli dla naszych widzów. A za chwilę Adrian Klarenbach i minęła dwudziesta. Serdecznie Państwa zapraszam.